Uśmiechnij się, Hollywood chewing gum. Ten trwały smak to cud. Hollywood, żuj Hollywood. Bo w tej gumie jest radość, słońce i luz. Przeniknie cię Hollywood, Hollywood, Hollywood. Świeżości chłód. Hollywood chewing gum. Żuj Hollywood.
Hej, może to ten?
Coś ty.
A ci?
To nie oni.
Tego chyba skądś znam.
Też nie on. Patrz, to oni je buchnęli.
Nie.
Toruńskie pierniki. Pyszna zabawa.
Doskonały początek wspaniałego dnia. Płatki kukurydziane Pacyfik. Chrupiące, słoneczne płatki. Bogactwo natury dla całej rodziny. Wystarczy dodać mleka. Płatki kukurydziane Pacyfik. Twoje płatki każdego dnia.
O, ty? I ty też? I ty? Wy wszystkie znacie ten smak. No i?
Sam spróbuj.
Toruńskie pierniki. Pyszna zabawa.
Mamo, dlaczego zmieniliśmy pastę do zębów?
Synku, rodziny na całym świecie używają teraz Colgate.
Dlaczego?
Colgate ma jednocześnie dwa rodzaje fluoru i wapń. Fluor ochrania ząb właśnie tak. A wapń wzmaga działanie fluoru, by zapewnić jeszcze silniejszą ochronę przed próchnicą.
Mamo, zobacz, jak mocne są moje zęby.
Na pierwszym miejscu w walce z próchnicą. Colgate, zaakceptowany przez Polskie Towarzystwo Stomatologiczne.
Moje brudaski zawsze wiedzą, jak się ubrudzić.
Mamo, wygrałem!
Wygrałeś, ale jak ja mam wygrać z takim brudem?
Ekstra czysto i niedrogo to udoskonalona Bryza Ekstra.
Bryza Ekstra pokona nawet najgorszy brud, ponieważ zawiera T A E D i lipolazę. Ekstra czyste, dzięki udoskonalonej Bryzie Ekstra. Dzisiaj wygraliśmy oboje.
T A E D i lipolaza to udoskonalona Bryza Ekstra.
Pewnie niecierpliwie czekają Państwo na rozwiązanie drugiej zagadki.
Którą podaliśmy o godzinie.